Czy wiesz, że w tym roku Twój wiek może zadecydować o tym, ile pieniędzy trafi na Twoje konto? Nie chodzi o żadne skomplikowane wyliczenia, nie o staż pracy ani wysokość Twojej emerytury. Chodzi o coś znacznie prostszego, o datę Twoich urodzin. Brzmi niewiarygodnie? Za chwilę wszystko wyjaśnię, ale najpierw powiem Ci jedno. Są emeryci, którzy dostaną trzynastą emeryturę w całości. Są tacy, którzy otrzymają tylko jej część, a są też tacy, którzy mogą w ogóle nic nie zobaczyć. I wszystko to zależy od jednej kluczowej rzeczy. Nazywam się pani Halina i mam sześćdziesiąt osiem lat. Od trzech lat jestem na emeryturze i staram się śledzić wszystkie zmiany, które dotyczą nas, emerytów. Wiem, że nie każdy ma czas, żeby przedzierać się przez urzędowe pisma czy czytać skomplikowane artykuły na stronach zusu. Dlatego postanowiłam w prosty sposób wytłumaczyć Ci, jak dokładnie będzie wyglądała trzynasta emerytura w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Bo uwierz mi, to nie jest tak oczywiste, jak mogłoby się wydawać. Zacznijmy od początku. Trzynasta emerytura, czyli tak zwane dodatkowe roczne świadczenie pieniężne, to dodatek, który co roku trafia do emerytów i rencistów. Wprowadzono go kilka lat temu jako wsparcie dla seniorów, którzy często muszą radzić sobie z rosnącymi kosztami życia, leków, rachunków, jedzenia. To dodatkowe pieniądze, które mogą pomóc w trudnych chwilach. Ale uwaga, nie każdy dostaje tę samą kwotę i tu właśnie zaczyna się cała historia. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku trzynasta emerytura wyniesie około tysiąc siedemset osiemdziesiąt cztery złote i trzydzieści sześć groszy brutto. To kwota, którą otrzyma osoba, której emerytura nie przekracza najniższej emerytury, a najniższa emerytura w tym roku to właśnie tysiąc siedemset osiemdziesiąt cztery złote trzydzieści sześć groszy. Czyli jeśli twoja emerytura jest niższa lub równa tej kwocie, dostaniesz trzynastkę w pełnej wysokości. Ale co, jeśli twoja emerytura jest wyższa? Tutaj zaczyna się mechanizm zmniejszania. Wyobraź sobie, że twoja emerytura wynosi dwa tysiące pięćset złotych. To więcej niż tysiąc siedemset osiemdziesiąt cztery złote. Czyli co? Czyli twoja trzynastka zostanie pomniejszona. I to właśnie ten mechanizm budzi najwięcej emocji i pytań. Bo ile dokładnie stracisz? Jak to się liczy? I czy to w ogóle uczciwe? Przejdźmy do konkretów. ZUS stosuje zasadę zwaną klapką. Jeśli twoja emerytura przekracza najniższą emeryturę, trzynasta emerytura jest pomniejszana, złotówka za złotówkę. To znaczy, że jeśli twoja emerytura jest wyższa o sto złotych od najniższej, twoja trzynastka będzie niższa o te same sto złotych. Proste? Z pozoru tak.
Ale diabelski szczegół kryje się w tym, że istnieje górna granica, po przekroczeniu której trzynasta emerytura w ogóle ci nie przysługuje. Ta granica to trzykrotność najniższej emerytury. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku to będzie około pięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt trzy złote i osiem groszy. Jeśli twoja emerytura przekracza tę kwotę, niestety trzynasta emerytura ci się nie należy. Ani złotówki. I tutaj dochodzimy do sedna, do tego, co może zależeć od twojego wieku. Dlaczego wiek ma znaczenie? Bo wiek wpływa na wysokość twojej emerytury. Im dłużej pracowałeś, im wyższe miałeś składki, tym wyższa jest twoja emerytura. A im wyższa emerytura, tym mniejsza trzynastka. Albo wcale jej nie ma. Osoby, które przeszły na emeryturę wcześniej, często mają niższe świadczenia. Osoby, które pracowały dłużej, zbierały staż, odkładały wyższe składki. Te mają emerytury wyższe i paradoksalnie mogą stracić na trzynastce. Czy to sprawiedliwe? To pytanie, które pada co roku. Ale to jeszcze nie wszystko. Jest jeszcze jedna rzecz, o której musisz wiedzieć. Trzynasta emerytura jest wypłacana raz w roku. Konkretnie w kwietniu. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku trzynastka trafi na konta emerytów razem z emeryturą kwietniową. To oznacza, że gdzieś między pierwszym a dziesiątym kwietnia zobaczysz na swoim koncie dodatkową kwotę. Ale uważaj, to kwota brutto. Od trzynastej emerytury ZUS pobiera podatek oraz składkę zdrowotną, więc na rękę dostaniesz mniej. Ile dokładnie? To zależy od twojej sytuacji podatkowej. Jeśli rozliczasz się z podatku, jeśli masz ulgę dla seniora, jeśli twoja emerytura jest poniżej pewnych progów, kwota netto może być wyższa, ale średnio po wszystkich potrąceniach z tysiąca siedmiuset osiemdziesięciu czterech złotych brutto zostaje około tysiąca pięciuset złotych netto. To wciąż spora suma. Wystarczy na leki, na rachunki, na drobne przyjemności. Ale musisz wiedzieć, że pełna kwota nie trafi do ciebie bezpośrednio. Wróćmy teraz do tego, o czym mówiłam na początku. Powiedziałam, że wiek może determinować twoją wypłatę. Jak to dokładnie działa? Wyobraź sobie dwie osoby. Jedna ma sześćdziesiąt pięć lat, przeszła na emeryturę niedawno. Jej emerytura wynosi tysiąc sześćset złotych. To mniej niż najniższa emerytura, więc dostanie trzynastkę w całości. tysiąc siedemset osiemdziesiąt cztery złote trzydzieści sześć groszy brutto. Druga osoba ma siedemdziesiąt pięć lat, pracowała przez czterdzieści lat, ma wysoką emeryturę, pięć tysięcy złotych. Ta osoba nie dostanie trzynastki wcale. Zero. Nic. Dlaczego? Bo jej emerytura przekracza trzykrotność najniższej.
Widzisz tę różnicę? To właśnie dlatego mówię, że wiek ma znaczenie, bo wiek często idzie w parze z wysokością emerytury. Osoby starsze, które dłużej pracowały, mają wyższe świadczenia i paradoksalnie mogą zostać wykluczone z trzynastki. Młodsi emeryci, którzy niedawno przeszli na emeryturę, często mają niższe świadczenia. I to oni właśnie dostają pełną trzynastkę. Czy to uczciwe? Każdy musi odpowiedzieć sobie na to pytanie sam. Ale zanim wyrobisz sobie opinię, chcę ci opowiedzieć o panu Kazimierzu. Spotkałam go kilka tygodni temu w kolejce na poczcie. Czekaliśmy długo, więc zaczęliśmy rozmawiać. Pan Kazimierz ma siedemdziesiąt jeden lat. Przeszedł na emeryturę w wieku sześćdziesięciu pięciu lat. Po pełnym stażu pracy, czterdzieści dwa lata. Pracował jako elektryk. Uczciwie płacił składki, nigdy się nie uchylał. Jego emerytura wynosi trzy tysiące dwieście złotych. To przyzwoita kwota, ale niezawrotna. Pan Kazimierz mówi, że ledwo wystarcza mu na życie. Lek na serce, lek na ciśnienie, rachunki za prąd, gaz, drobne zakupy. Nie żyje w luksusach. I teraz pomyśl, pan Kazimierz dostanie trzynastą emeryturę, ale nie w pełnej wysokości. Dlaczego? Bo jego emerytura przekracza tysiąc siedemset osiemdziesiąt cztery złote. O ile? O około tysiąc czterysta szesnaście złotych, czyli jego trzynastka zostanie pomniejszona o tę samą kwotę. tysiąc siedemset osiemdziesiąt cztery minus tysiąc czterysta szesnaście to trzysta sześćdziesiąt osiem złotych. Tyle dostanie pan Kazimierz. Nie tysiąc siedemset osiemdziesiąt cztery, tylko trzysta sześćdziesiąt osiem złotych brutto. A po odliczeniu podatku i składki zdrowotnej zostanie mu około trzysta złotych na rękę. Kiedy pan Kazimierz dowiedział się o tym, był zaskoczony. Myślał, że dostanie pełną trzynastkę, jak wszyscy. Nie wiedział o tym mechanizmie pomniejszania. Nikt mu nie wytłumaczył. A przecież trzysta złotych to nie to samo, co tysiąc siedemset. Różnica jest ogromna. I to właśnie dlatego tak ważne jest, żebyś wiedział, jak to wszystko działa. Żebyś mógł sobie policzyć, ile dokładnie ci się należy. I żebyś nie był zaskoczony, kiedy w kwietniu zobaczysz na koncie mniejszą kwotę niż się spodziewałeś. Jak możesz sprawdzić, ile dokładnie dostaniesz? To proste. Musisz znać wysokość swojej emerytury. Jeśli jest ona równa lub niższa niż tysiąc siedemset osiemdziesiąt cztery złote trzydzieści sześć groszy, dostaniesz pełną trzynastkę. Jeśli jest wyższa, odejmij od niej tysiąc siedemset osiemdziesiąt cztery złote trzydzieści sześć groszy. Wynik to kwota, o którą twoja trzynastka zostanie pomniejszona, czyli od tysiąca siedmiuset osiemdziesięciu czterech złotych odejmujesz ten wynik. To da ci kwotę brutto trzynastej emerytury, która ci przysługuje. I pamiętaj, to jeszcze przed potrąceniem podatku i składki zdrowotnej. Przykład? Jeśli twoja emerytura wynosi dwa tysiące złotych, odejmujesz tysiąc siedemset osiemdziesiąt cztery złote trzydzieści sześć groszy.
Wychodzi dwieście piętnaście złotych sześćdziesiąt cztery grosze. To kwota, o którą zostanie pomniejszona trzynastka, czyli tysiąc siedemset osiemdziesiąt cztery minus dwieście piętnaście to około tysiąc pięćset sześćdziesiąt dziewięć złotych brutto. Po potrąceniach zostanie Ci około tysiąc trzysta złotych netto. Widzisz? Nie jest to skomplikowane, ale musisz znać te liczby. I teraz pojawia się pytanie, które pewnie zadajesz sobie w myślach. Czy to system jest sprawiedliwy? Czy dobrze, że osoby z wyższymi emeryturami dostają mniej lub wcale? Z jednej strony można powiedzieć, że trzynasta emerytura ma wspierać tych, którzy mają najmniej, którzy walczą z biedą, z wysokimi kosztami życia. I faktycznie osoby z niskimi emeryturami potrzebują tej pomocy najbardziej. Z drugiej strony osoby z wyższymi emeryturami też często mają trudności. Leki są drogie dla wszystkich, rachunki rosną dla wszystkich i ktoś, kto uczciwie pracował przez całe życie, odkładał wysokie składki, teraz czuje się ukarany, bo zamiast nagrody dostaje mniej. To trudna dyskusja i nie ma tu łatwych odpowiedzi, ale jedno jest pewne, musisz wiedzieć, na co możesz liczyć. Musisz być przygotowany, bo jeśli liczysz na pełną trzynastkę, a dostaniesz tylko jej część, możesz poczuć rozczarowanie, a tego nie chcemy. Teraz powiedzmy sobie jeszcze o jednej rzeczy, o waloryzacji. Słyszałeś to słowo? Waloryzacja to coroczne podniesienie emerytur i rent, które ma nadążać za inflacją, za rosnącymi kosztami życia. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku waloryzacja wyniosła około pięć procent. To oznacza, że twoja emerytura wzrosła o pięć procent w porównaniu do ubiegłego roku. Jeśli miałeś dwa tysiące złotych, teraz masz dwa tysiące sto złotych. Brzmi dobrze, prawda? Ale jest haczyk, bo wraz ze wzrostem twojej emerytury rośnie też kwota, która wpływa na wysokość trzynastej emerytury. Jeśli po waloryzacji twoja emerytura przekroczyła próg, możesz stracić część trzynastki. Albo nawet całość. To coś, o czym mało kto mówi, ale co jest bardzo ważne. Bo waloryzacja to obosieczny miecz. Z jednej strony dostajesz więcej każdego miesiąca, z drugiej możesz stracić na dodatkowym świadczeniu. I tutaj pojawia się ten słynny paradoks. Im wyższa twoja emerytura, tym lepiej żyjesz na co dzień. Ale tym mniej lub wcale dostaniesz trzynastki. Im niższa emerytura, tym trudniej ci się żyje, ale tym wyższa trzynastka. Czy to sprawiedliwe? To zależy, z której strony spojrzysz. Wróćmy jeszcze na chwilę do tego, kiedy dokładnie dostaniesz te pieniądze. Kwiecień dwa tysiące dwudziesty szósty. To miesiąc, na który czekają miliony emerytów. Trzynasta emerytura jest wypłacana razem z emeryturą kwietniową.
Jeśli normalnie dostajesz emeryturę piątego kwietnia, tego dnia zobaczysz na koncie zarówno swoją standardową emeryturę, jak i trzynastkę. Jedna wypłata, jedno przelew, ale kwota będzie wyższa. I teraz wyobraź sobie tę sytuację. Masz tysiąc osiemset złotych emerytury. W kwietniu dostajesz tysiąc osiemset złotych plus około tysiąc pięćset złotych trzynastki netto. Razem to ponad trzy tysiące złotych na koncie. To moment, kiedy możesz odetchnąć z ulgą. Może zapłacić za coś, na co przez cały rok nie mogłeś sobie pozwolić. Może odłożyć na czarną godzinę. A może po prostu poczuć się bezpieczniej. Ale jeśli twoja emerytura przekracza pięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt trzy złote, w kwietniu dostaniesz tylko swoją standardową emeryturę. Żadnej trzynastki. I to może być gorzkie, zwłaszcza jeśli widzisz, że inni dostają, a ty nie. Ale pamiętaj, twoja miesięczna emerytura jest znacznie wyższa. Co miesiąc dostajesz więcej. To też jest forma bezpieczeństwa. Podsumujmy jeszcze raz, żebyś miał jasność. Trzynasta emerytura w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku wynosi tysiąc siedemset osiemdziesiąt cztery złote trzydzieści sześć groszy brutto. Dostaniesz ją w kwietniu razem z emeryturą. Jeśli twoja emerytura nie przekracza tej kwoty, dostaniesz trzynastkę w całości. Jeśli przekracza, ale jest niższa niż pięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt trzy złote, dostaniesz pomniejszoną trzynastkę. Jeśli przekracza pięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt trzy złote, nie dostaniesz nic. I wszystko to zależy od wysokości twojej emerytury, która często idzie w parze z twoim wiekiem i stażem pracy. Teraz powiem ci coś, czego może nie słyszałeś. Jest coś jeszcze oprócz trzynastej emerytury. To czternasta emerytura. Tak, dobrze słyszysz. Od kilku lat rząd wypłaca także czternaste świadczenie, zazwyczaj we wrześniu. To kolejne dodatkowe pieniądze dla emerytów. I tutaj mechanizm jest bardzo podobny. Czternasta emerytura też ma swoje progi, swoje klapki, swoje ograniczenia. Ale to temat na inną rozmowę. Dzisiaj skupiliśmy się na trzynastce, bo to ona właśnie trafi na nasze konta za kilka tygodni. I to o niej musisz wiedzieć wszystko. Co możesz zrobić z tą wiedzą? Po pierwsze, sprawdź dokładnie, ile wynosi twoja emerytura. Możesz to znaleźć na swoim ostatnim odcinku emerytury, na koncie w zusie. Albo po prostu zadzwonić na infolinię ZUS i zapytać. Po drugie, policz sobie, ile dokładnie wyniesie twoja trzynastka. Użyj wzoru, który ci podałam. Po trzecie, zaplanuj, na co te pieniądze przeznaczyć. Może na leki, które odkładałeś, może na drobny remont, a może po prostu na spokój ducha. I jeszcze jedno.
Jeśli masz pytania, jeśli czegoś nie rozumiesz, jeśli potrzebujesz dodatkowych wyjaśnień, napisz w komentarzu. Odpowiem, bo wiem, jak to jest. Wiem, że te wszystkie liczby, progi, klapki potrafią zamęcić w głowie, ale razem możemy się przez to przebić. Razem możemy zrozumieć, co nam się należy i razem możemy się upomnieć o swoje prawa. Bo pamiętaj, to nie jest jałmużna, to nie jest dar od państwa. To pieniądze, które wypracowałeś, to pieniądze, które należą się tobie za lata ciężkiej pracy, za składki, które wpłacałeś. I masz prawo wiedzieć, ile dokładnie dostaniesz. Masz prawo być świadomy, masz prawo nie dać się zaskoczyć. Trzynasta emerytura w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku to temat, który dotyczy milionów Polaków. To temat, o którym trzeba mówić głośno i jasno, bo emeryci to nie obywatele drugiej kategorii. To ludzie, którzy zbudowali ten kraj, którzy harują przez całe życie i którzy teraz zasługują na godne, spokojne życie. A do tego potrzebna jest przejrzystość, potrzebna jest wiedza i potrzebna jest uczciwa rozmowa. Dlatego, jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, jeśli dowiedziałeś się czegoś nowego, jeśli teraz lepiej rozumiesz, jak działa trzynasta emerytura, zostaw subskrypcję. Regularnie publikuję treści o emeryturach, zusie, waloryzacjach, dodatkach. Tłumaczę wszystko prostym językiem, bez urzędniczego żargonu, bez zawiłości, bo wierzę, że każdy ma prawo wiedzieć, co mu się należy i każdy ma prawo być traktowany z szacunkiem. Pamiętaj, kwiecień dwa tysiące dwudziesty szósty to miesiąc, w którym trzynasta emerytura trafi na Twoje konto. Sprawdź swoją emeryturę, policz swoją trzynastkę, zaplanuj wydatki i bądź spokojny, bo wiedza to podstawa. A ja będę tutaj, żeby Ci pomagać, żeby Ci tłumaczyć, żeby być Twoim przewodnikiem w tym emeryckim świecie. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymaj się ciepło i pamiętaj, nie jesteś sam, razem damy radę.